Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Na grupach remontowych różnych pojawiają się pytania osób, które planują remontować pomieszczenia techniczne, takie jak na przykład piwnice w domu. Co zrobić, żeby stare ściany, takie wiecie, brudne, wieloletnie, na których nic się nie dzieje, co zrobić, żeby je odświeżyć, żeby one były proste, równe, ewentualnie czy płytki na to dać, jak je wzmocnić, jak je w ogóle, coś z nimi zrobić, żeby to jakoś wyglądało. Mój pomysł będzie jeden z kilku, które się pojawiają w internecie jako pewna rada. My to już wykonujemy, więc pokażę Wam, jak to wygląda, co i jak, może to kogoś zainspiruje, ile to mniej więcej czasu wygląda i czy to jest trudne. Więc ja tutaj, jeżeli chodzi o te ściany, o tu jeszcze nie wyczyściłem jej, ja te ściany leciutko, tu akurat jest taki kawałek dziwny w tym domu, gdzie tu będzie trzeba zatynkować i wyrównać najpierw, zanim cokolwiek, ale no tak też bywa, więc tu, jeżeli takie ściany byście mieli, że są cegły tego typu, to gdzieniegdzie trzeba skuć, jak coś za dużo wystaje. Następnie trzeba to zarzucić, taką obrzutkę zrobić z cementu i piasku, czy tam można nawet tak 1 do 1 mniej więcej cement i zaprawa murarska, woda, zmieszać takie wodne trochę i to obrzucić tak, żeby piasek się tutaj osiadł i żeby to, że tak powiem, była taka warstwa szczepna, do czego potem przyklei się już tynk bez problemu, bo tak to jest suche. Sama woda czy grunt to niewiele da. Tak więc ja tu będę to musiał oczywiście zrobić, no ale to nie ten etap. Więc teraz tak, co można zrobić z takimi ścianami? Po pierwsze, je trzeba odkurzyć, lekko zdrapać, no tu jeszcze nie, ale odkurzyć, zdrapać, to jest kupa syfu, taka głupia robota, że tak powiem. Druga sprawa, zagruntować, tak żeby to było czyste i że tak powiem, no nie było piasku, tutaj o to chodzi, tak? Żeby nie było kurzu i tym podobne. Jak już to mamy zrobione, to możemy przystąpić do kolejnych prac. Jakich? Zakup takich na przykład 50-metrowych, ja akurat w Brico kupuję, w Piekarach Śląskich. Brico taka siatka, 50 metrów się kupuje, ja kupiłem kilka takich. I nożyczki oczywiście są potrzebne. Co mi tam jeszcze? Miarka naturalnie do pomiarów. No i siatki tu już akurat są nałożone, zaraz do tego etapu dojdziemy. I jak już ściana jest trochę podrapana, już jest zagruntowana na końcu i w miarę wyrównana wcześniej, bo jak są jakieś takie bulwy gdzieś na ścianach, to trzeba to po prostu skuć. Nie można tego zostawiać, bo bez sensu, tak nie? Dobra, jak już mamy ścianę mniej więcej już przygotowaną, wcześniej zrobiliśmy sobie elektrykę i już nic tam nie będziemy robić, wówczas możemy przystąpić do mieszania No ja na przykład taką zaprawę klejącą do zatapiania siatki kupiłem w Brico. Wcześniej miałem trochę inną, no w takim opakowaniu jakiś tam siatka do przepraszam, jak to się nazywa? Klej do siatki, o tak się to nazywa, klej do siatki, jakiś go on. Bardzo dobrze się sprawdzał i dzisiaj go nie było, więc dokupiłem trochę jakiegoś takiego Must Maxa. No i co? Ja sobie zrobiłem taką platformę na czterech kółkach. Tutaj kastra, woda, mieszadło, podstawa. Jakbyście chcieli robić wiertarką, to jest męczarnia. Mieszadło się trzyma rewelacyjnie, regulacja obrotów, to polecam każdemu przy jakichkolwiek pracach remontowych, bez dwóch zdań. Więc woda, wrzucić oczywiście zaprawę, ten klej do siatki. Trzeba mieszać, no to chwilę zajmuje zawsze. I pamiętać, że po pierwszym mieszaniu zostawić na 5 minut, nie odpuszczać tego i po 5 minutach jeszcze raz przemieszać. Dopiero wówczas zaprawa nadaje się i jest rewelacyjna do nakładania. Ma być gęsta, ale nie za gęsta. Nie ma być też wodna, bo będzie spływać i 3 razy dłużej będziemy wszystko robić. Więc ściana, którą tutaj przykładowo widzicie, która była brzydka, równa i tak dalej, nierówna i tak dalej. No tu przed chwilą nałożyliśmy siatkę, nałożyliśmy klej i akurat dzisiaj już kończymy, to jutro będziemy robić. Tak więc możecie sobie zobaczyć, o co chodzi. Trzeba zatopić siatkę w kleju. Tu może nie jest to perfekcyjnie zrobione, bo wszędzie powinno być mniej więcej tak, ale brakło nam już kleju, już nie chciałem dorabiać. Docinamy sobie nożykiem tutaj ewentualnie jakieś łączniki czy też gniazdka. No i w efekcie mamy coś takiego. Co dajemy na rogi? Ja na rogi zastosowałem tutaj. One są 2,5 metrowe. Takie narożniki. Kupuje się je 2,5 metrowe. Ja sobie najpierw mierzę, docinam. No, samymi nożyczkami mi się to nie udawało, więc ja sobie docinałem takimi do metalu nożycami. Bez problemu wszystko idzie. I takie narożniki plastikowe czy aluminiowe sobie kupujecie. O, tu jest chyba jakaś jeszcze naklejka z tego. Narożnik PCV, zobaczcie. Narożnik PCV z siatką białą 7x7, 2,5 metra. To jest dokładnie z tego. I tu zostają oczywiście odpady, ale je można będzie gdzieś wykorzystać. Tu przed chwilą też nakładaliśmy, czyli to jest pierwsza warstwa, żeby to była jasność. Ja tu jeszcze będę prawdopodobnie drugą warstwę robił, a potem płytki planuję na ścianach wrzucić. Ktoś mógłby powiedzieć, ale mogłeś to od razu dać płytki, nie musisz się tyle babrać i tak dalej. Ale postanowiłem, że jednak trochę więcej czasu tutaj poświęcimy na to. Najpierw wzmocnimy sobie ściany właśnie za pomocą kleju, siatki, czyli tu wszędzie jest siatka pod spodem, zresztą to chyba widać, narożniki z siatką, czyli nie mogą być takie narożniki tylko metalowe, aluminiowe czy plastikowe, tylko takie z siatką właśnie, jak widzieliście. I w ten sposób, gdy ściana schnie, Z czasem to wygląda coraz bardziej jaśniej. To musi wyschnąć, ale to już to po prostu jest potem warstwa, do której jak będę płytki kładł od dołu do góry, to już mam po pierwsze bardziej równą tą warstwę, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ona jest jakby szczepna, do niej się klej będzie świetnie trzymał. Oczywiście, że to jeszcze zagruntuję naturalnie, ale do tego będzie się już trzymać klej, płytki, wszystko perfekcyjnie. I mamy trochę bardziej wyrównane tą powierzchnię, bo ona była nierówna. Tak więc warstwa klejąca będzie tutaj bardzo dobra moim zdaniem, taka stabilna. To tak z mojej strony, więc przynajmniej jedną taką tą. Jeżeli ja bym nie chciał, to mógłbym tutaj nie dawać płytek w ogóle i już w tym stanie nawet po jednym razie, jak widzicie, to już jest równe. Ja bym to mógł po prostu już zagruntować, pomalować może dwa razy jakąś farbą do takich pomieszczeń technicznych, jakieś tam jeszcze zabezpieczenie ewentualnie dać i mogłoby być. Ale zdecydowałem ostatecznie, że płytki, które są na podłodze, gresy 60 na 60, tak samo puszczę na ścianach. Zajmie to sporo czasu, pieniędzy, tej logistyki, czyli tego wnoszenia tych płytek i tak dalej, ale wydaje mi się, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Tak więc tu już wszędzie siatka przynajmniej raz jest położona, być może jeszcze gdzieniegdzie będę dokładał. Tak więc jeżeli będziecie planować coś takiego jak wzmacnianie ścian, ich regenerację, tak żeby można było pomalować, żeby to było równo, żeby w piwnicy było lepiej, to moim zdaniem minimalnie oczyścić ściany, wywalić, czyli rozłupać jakieś wystające elementy, następnie trochę podrapać te ściany, miotłą przetrzeć i następnie gruntem zagruntować te ściany, żeby ta powierzchnia była chłonna, żeby ta powierzchnia po prostu była gotowa i szczepna taka trochę, żeby była gotowa do tego, żeby siatkę z klejem nakładać. Siatkę z klejem nakładamy bez najmniejszego problemu, czyli pacą szerszą ja nakładam klej, no a potem siatkę się przykleja i znowu pacą ciach, ciach, ciach. No i efekt jest taki. To jest dosyć prosta praca, wydaje się trudna, akurat pomieszczenie jest niskie, więc to też jest fajna sprawa, ale nakłada się bez problemu. Wszędzie to powoli schnie, to jeszcze chwilę zajmie, ale za pomocą tych narożników samych zobaczcie, o co chodzi. No, zyskujemy już jakieś kształty, kształty jakiegoś kąta prostego, jakoś już to po prostu ma jakiś sens, jeżeli, a to, tam narożnika chyba jeszcze nie dawaliśmy, ale zaczyna to, sami zobaczcie, o co chodzi. Chodzi o to, że zaczyna to wyglądać jakoś. A ewentualna decyzja o płytkach na ścianach, no to jest koszt i praca. Ale jeżeli ktoś to robi raz i już później nie chce się z tym pobrać, to raz to zrobić i jaki będzie efekt? Efekt będzie taki, że płytki to od razu będzie wyglądać bardzo dobrze, będzie bardzo mocno, twarde to będzie, do tego się bez problemu wszystko można zamontować i nie będzie żadnych problemów, że będzie trzeba potem ściany malować. No bo płytek już się nie maluje, płytki się tylko przeciera z kurzu ewentualnie, gdy jest taka potrzeba. Tak więc ja taką radę Wam daję. Siatka, klej, super sprawa. Roboty z tym jest trochę brudnej, ale to nie jest trudna robota. Robota jest dosyć prosta, jedyne co nam jest tu potrzebne, jak widzicie, no to takie narzędzia, tu jakaś jakielnia mi się przydaje do nakładania na tą dłuższą Tutaj pacę, czy jak się to nazywa, ten kleju do siatki i rozkładamy. Tu mała też jakaś, no, do mniejszych miejsc, żeby gdzieś tam włożyć i tak dalej, to taka mniejsza szpachelka też się przydaje. No i to by było na tyle. Tu jeszcze będę robił, ale jak widzicie, od razu to wzmacnia wszystko. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam. Dajcie znać, jakbyście mieli jakieś pytania, łapa w górę, subskrybujcie, co tam chcecie. Wzmacnianie ścian, siatka, klej. Super rozwiązanie. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.